Szanowni Państwo, nazywam się Piotr Tymochowicz i zajmowałem się w życiu wieloma sprawami, natomiast przede wszystkim jestem konsekwentny w tym wszystkim, co wprowadzam. Jestem konsekwentny, jeśli chodzi o wprowadzanie nowego projektu, który rozpoczęliśmy parę lat temu, projektu qLogos. Etap startupu zakończyliśmy na początku czerwca tego roku. Trwał mniej więcej dwa i pół lat. Teraz od początku czerwca wchodzimy bardzo intensywnie i żywiołowo w okres bardzo dynamicznego rozwoju. I ja wiem, że zabrzmi to nieco górnolotnie, co powiem, ale jeżeli chcielibyście radykalnie polepszyć swój los, radykalnie wprowadzić nowe jakości w swoim życiu, no to właśnie macie ku temu okazję. To właśnie przed wami są otwarte drzwi. Dzisiaj mianowicie o godzinie osiemnastej czasu polskiego będę zapraszać Was na spotkanie organizacyjne, na którym dowiecie się, jak niezwykle prosto można dołączyć do platformy qLogos, jak można niezwykle łatwo rozpocząć zarabia-, zarabianie pieniędzy od dzisiaj, czego się nie wstydzimy, co bardzo intensywnie rozwijamy, mimo że czasem jakieś złośliwe artykuły na nasz temat się pojawiają, tak jak i na temat kryptowalut, ale nie przejmujemy się tym. Proszę Państwa, można, piękne jest co? Piękne jest to, że można nie, nie mieć zielonego pojęcia o biznesie, o kryptowalutach, o czymkolwiek, czym się zajmujemy i co ma związek z pracą online. Istotne jest to, że mamy konsultantów, którzy po prostu Wam pomogą, którzy Was wprowadzą w cały system. Jest mi miło bardzo donieść, że coraz więcej ludzi zaczyna razem z nami zarabiać. Coraz więcej ludzi korzysta z pakietów socjalnych. Tak, proszę Państwa, dobrze słyszycie, pakiety socjalne, które my, dzięki którym płacimy naszym uczestnikom, nie inwestorom, jakimś milionerom, tylko naszym uczestnikom, którzy płacą miesięczny abonament tylko. Zwracamy koszty czynszu, wynajmu domu, ogrzewania, prądu, dajemy dodatek do emerytury, istotny dodatek do renty.
który może nawet wynieść powyżej półtora tysiąca dolarów miesięcznie. Jak to jest możliwe i dlaczego nam się to opłaca i co się za tym kryje? My niczego nie ukrywamy, wszystko jest transparentne i dzisiaj będziemy o tym mówić. Czyli, czyli rozdajemy pakiety socjalne, proszę Państwa, na których także można zarabiać, które można traktować jak obligacje swojego rodzaju, czy jak, jak opcje finansowe. I, i wszyscy na tym mają bardzo konkretne, określone, z tego mają korzyści. Proszę Państwa, to jest w pewnym sensie rewolucja, dlatego że nikt czegoś podobnego na świecie nie wprowadził. Jesteśmy jedyni, którzy nie eksperymentują sobie, tylko w sposób pewny wprowadzamy to, co wiemy, że już powoli osiąga sukces. I to będzie gigantyczny sukces wszystkich, którzy do nas dołączą. Ja długo nad tym projektem pracowałem, długo analizowaliśmy przeróżne warianty i teraz wprowadzamy jako projekt międzynarodowy. Dzisiaj jest dosyć szczególny dzień, proszę Państwa, dlatego że jest dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Dzisiaj nie tylko jest spotkanie organizacyjne o godzinie osiemnastej, otwarte dla wszystkich, otwarte i bezpłatne dla wszystkich, ale dzisiaj jest też przedostatni dzień, gdzie można się zapisać, proszę Państwa, na niezależnie, niezależne szkolenie w całości refundowane przez nas, czyli ono kosztuje dwieście pięćdziesiąt dolarów, natomiast my zwracamy z zyskiem nawet wszystkie koszty. To też jest ewenement w skali świata, szkolenia refundowane, które, na których można zarabiać. Czyli nie dość, że ktoś skończy trzydniowe szkolenie z komunikatu otwartego, to jeszcze zwracają się koszty i jeszcze można na tym zarabiać. Też o tym będę mówić dzisiaj o spotka- na spotkaniu o osiemnastej czasu polskiego. Chciałbym tylko dodać, że komunikat otwarty jest najważniejszym szkoleniem, które jest najmocniejszym szkoleniem performatywnym. To jest właśnie to szkolenie, które zmienia rzeczywistość wokół was. To jest to szkolenie, które w was, was samych zmieni nie do poznania. No i szokująco, jakkolwiek szokująco to brzmi, proszę Państwa, trzy dni na to wystarczą. Wystarczą trzy dni, piątek, W piątek się spotykamy od osiemnastej do dwudziestej pierwszej waszej. W sobotę się spotykamy w samo południe od dwunastej do piętnastej, podobnie w niedzielę od dwunastej do piętnastej. I to są trzy dni, które mogą zmienić wasze życie, które was samych mogą zmienić. I nie ma w tym przesady. Bardzo wiele już osób poświadczy moje słowa, ponieważ coraz więcej osób kończy, już skończyło tego typu szkolenia i teraz ci ludzie stanowią trzon naszej społeczności, która z dnia na dzień rośnie. Dzisiaj, dziewiętnastego czerwca, jest też szczególny dzień, ponieważ dzisiaj po raz pierwszy otwieramy naszą mikrogiełdę. Otwieramy naszą mikrogiełdę, której, na której można zakupić nasze własne, naszą własną kryptowalutę. O tym też będę mówić. To jest, to jest projekt, który ma odczarować trochę świat kryptowalut, który ma wam pokazać, że nie ma w nim absolutnie nic złego, a wręcz przeciwnie, to jest po prostu nieunikniona przyszłość waluty zdecentralizowane. Ale nie skupiamy się na nich tak mocno, skupiamy się na samym zarabianiu online, na tym, żeby budować struktury, na tym, żeby mieć dochód pasywny. Przy czym podkreślam, to nie ma nic wspólnego z żadnymi marketingami piramidalnymi czy M L M-ami. Nie stanowimy żadnego z tych typów marketingu. Natomiast dalsze szczegóły chętnie wam, chętnie wam o szczegółach dalszych opowiem. Jeżeli ktoś jeszcze chciałby dołączyć do szkolenia piątkowo-sobotnio-niedzielnego, to jeszcze dziś, jeszcze jutro jest taka możliwość. Podkreślam, szkolenie będzie w całości natychmiast refundowane. A jaki, jaka jest z tego korzyść obustronna, to dzisiaj będę o tym więcej mówić. Od dzisiaj uruchamiamy mikrogiełdę. Ja w spisie podam do niej adres na Telegramie. Od, od jutra natomiast w piątek to jest pierwszy dzień, proszę Państwa, którym już konkretnie chcemy zaprosić obcokrajowców, kiedy skupiamy się najpierw na społeczności angielskojęzycznej, gdzie równolegle do grupy polskiej otwieramy codzienne Zoomy i szkolenia dla społeczności angielskojęzycznej. Także pamiętajcie, jeżeli kogoś znacie z Polaków mieszkających już wiele lat za granicą, Może słabo mówiących po polsku, ale lepiej po angielsku. Może znacie, macie przyjaciół, obcokrajowców mówiących po angielsku, to zapraszam na jutro na godzinę osiemnastą czasu polskiego. Na razie to jest jedna wspólna godzina, potem będziemy te godziny dywersyfikować w zależności od rejonu świata. Co jeszcze chciałbym, proszę Państwa, podkreślić, może a propos piątku jeszcze, to jest, to będzie prezentacja, jutro jest piątek, czyli to będzie jutrzejsza prezentacja mniej więcej dwudziesto, piętnasto, dwudziestominutowa, gdzie powiem o pewnych pryncypiach. Także pamiętajcie, for all my English speaking friends, I want, I would, would like to invite you tomorrow on Friday at six P M at the Zoom meeting. You will find the link um, at my uh, recording uh, today. So please feel invited. Uh, all um, my speak English speaking friends, please feel invited and uh, invite uh, your friends as well. Uh, für meine deutschsprachigen Freunde habe ich eine, eine kurze Ansage. Äh, wir werden ab morgen äh, ein spezielles Treffen organisieren für alle englischsprachige Freunde. Ihr müsst mir verzeihen, Deutsch kommt später an die Reihe. Auf Deutsch werden wir vielleicht in einem oder zwei Monaten unsere weitere Treffen organisieren. Zu dieser Zeit fangen wir mit Englisch an. Also fühlt euch bitte eingeladen, in dem Fall, in dem ihr Englisch spricht und versteht. Morgen um sechzehn Uhr, um achtzehn Uhr polnischer oder deutscher Zeit. Proszę Państwa, to, to były najważniejsze rzeczy. Oprócz tego będę prowadzić dość intensywną działalność informacyjną po to, by przybliżyć różne kontrowersyjne tematy, może które będą się wydawać na początku kontrowersyjne, są natomiast tematami, które zmieniają nasze życie i będą w przyszłości zmieniać świat. Chciałbym też powiedzieć, że żeby uczestniczyć w naszym spotkaniu, wystarczy wgrać prostą, darmową aplikację Z O O M, czyli, czyli Zenon, Oliwia, Oliwia, Mateusz. I, i to jest bezpłatna aplikacja na telefon albo na komputer i ona jest potrzebna w tle, a potem wystarczy tylko kliknąć na link, który będzie pod dzisiejszym nagraniem i to jest cała filozofia. Podkreślam, nie trzeba się znać na biznesie online, nie trzeba się znać na kryptowalutach. Mamy konsultantów, którzy będą Wam pomagać, będą prowadzić za rękę. Także do zobaczenia na dzisiejszym spotkaniu i do zobaczenia jeszcze podczas pewnie e, może kilku nawet nagrań. E, dziękuję serdecznie za poświęcony czas.